Co gdyby wszyscy Polacy wrócili do Polski? Cześć! Jak zapewne wiecie, historia Polski doprowadziła nasz naród do tego, że wiele z nas musiało wyemigrować w różne części ziemskiego globu. Jakby nie patrzeć, Polonia w całkiem sporej ilości państw stanowi jedną z najliczniejszych grup spośród wszystkich mieszkańców. Jednym z najlepszych przykładów jest chociażby Islandia, gdzie Polacy są drugim najliczniejszym narodem wśród wszystkich mieszkańców zamieszkujących tą wyspę. Jednak to w dalszym ciągu nie jest jakoś zasadniczo dużo, a Polonia rozrzucona jest w tak odległych zakątkach świata, że aż ciężko sobie wyobrazić, że w takich miejscach powstają nasze małe skupiska, które kultywują polskość nawet gdzieś pomiędzy palmami. Jeśli natomiast jesteście ciekawi, co by się stało z naszym krajem, gdyby wszyscy ci ludzie wrócili naraz do Polski, to zapraszam Was do dalszej części tego materiału. Pomysłodawcą tego odcinka jest jeden z naszych widzów, a w ramach podziękowania wysłaliśmy już do niego jedną z naszych koszulek Teamu Globalistów. Jeśli też chcielibyście taką dostać, jedynym wymogiem jest napisanie ciekawego pomysłu na odcinek, który być może potem wybierzemy, a ta osoba otrzyma od nas prezent w postaci t-shirtu. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, będziemy Wam również wdzięczni, jeśli zostawicie subskrypcję, bo im więcej Was jest, tym nasza praca jest przyjemniejsza, a nasza społeczność rośnie w siłę. Dobrze, nie przedłużając, usiądźcie wygodnie i przenieście się teraz myślami tam, gdzie wszyscy Polacy wracają aktualnie do Polski. W Polsce w 2020 roku żyje łącznie około 38 milionów mieszkańców i jeśli spojrzymy teraz na skalę światową, okaże się, że jesteśmy 37 państwem na ponad 200 pozostałych pod względem liczby ludności zamieszkującej dany kraj. Wynik ten nie należy do najgorszych, jednak jeśli zwrócimy uwagę na statystyki sprzed II wojny światowej, okaże się, że od tamtego czasu w naszym kraju przybyło zaledwie 3 miliony mieszkańców, jednak powodem tego stanu rzeczy była wojna, która przyczyniła się do spadku populacji Polski o prawie 10 milionów ludzi. A żeby powrócić do stanu przedwojennego, potrzebowaliśmy aż 35 lat. Spadek w tej formie nie był spowodowany tylko i wyłącznie zgonami, ale także emigracją Polaków, którzy chcieli stać się rekrutami armii zachodnich państw, takich jak chociażby Francja czy Wielka Brytania. Oprócz tego część ludności najzwyczajniej w świecie uciekła, bojąc się niemieckiego reżimu, zostawiając nieraz cały swój dobytek.
Takich wydarzeń jak to było dużo więcej, a na dobrą sprawę Polacy zaczęli w większych skupiskach osiedlać się poza granicami naszego państwa tuż po rozbiorach. A wydarzeniami, które potęgowały liczbę osób, które opuszczały ziemię polskie, były przede wszystkim powstania narodowe, takie jak chociażby to styczniowe, w wyniku którego w niecały rok ponad 20 tysięcy Polaków uciekło w inne części świata w obawie przed rosyjskimi represjami. Według danych Stowarzyszenia Wspólnota Polska poza terytorium naszego kraju mieszka obecnie 21 milionów Polaków i osób polskiego pochodzenia. Jednak dane te obejmują ludzi, którzy faktycznie informują o swoich korzeniach, a to powoduje, że wiele osób nawet nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, skąd tak naprawdę pochodzi ich rodzina. W przypadku prezes YouTube'a Suzan Wójcicki sprawa wyglądała nieco inaczej, ponieważ ona w pełni sobie zdaje sprawę z tego, skąd pochodzi jej rodzina, a tata, który był Polakiem, sam podjął decyzję o tym, żeby nie uczyć Suzan polskiego, ponieważ nie był przekonany, że do czegoś przyda jej się w ogóle ten język. Jednak jak się okazuje, kobieta w 2017 roku odebrała odnowiony polski paszport i otwarcie informuje o swoich korzeniach oraz w pewnym stopniu żałuje decyzji ojca. Tak więc jak sami słyszycie, osoby z polskimi korzeniami nieraz bez problemu odnajdują się w obcym środowisku i potrafią osiągnąć niebywały wręcz sukces. Możecie nam dać znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy przygotowali dla Was specjalny materiał o sukcesach Polonii oraz jej historii. Dobrze, jednak wracając do tematu odcinka. Co by się stało, gdyby wszyscy Polacy wrócili naraz do Polski? Trzeba zwrócić uwagę na to, że z początku mógłby to być dla nas wszystkich całkiem spory problem. Nasza infrastruktura nie jest wystarczająca dla 40 milionów mieszkańców, a co dopiero jeśli mówimy o 60. Nagły skok populacji o prawie 50% wiązałby się z olbrzymimi utrudnieniami w przemieszczaniu się z powodu zatłoczonych ulic. Placówki publiczne, takie jak szpitale czy urzędy, nie mogłyby bez olbrzymich kolejek obsłużyć wszystkich ludzi, a nasze miasta z pewnością nie pomieściłyby 20 milionów nowych mieszkańców. Dobrym przykładem może być tutaj Liban, który od momentu wybuchu wojny w Syrii z 4-milionowego państwa stał się krajem liczącym 6 milionów mieszkańców ze względu na syryjskich imigrantów. W tym przypadku, gdyby nie pomoc Unii Europejskiej, państwo mogłoby nie wytrzymać tak wielkiego napływu ludności, która musiała w większości przypadków zamieszkiwać namioty stojące przy granicy. Taki stan rzeczy prowadzi do licznych napięć, dlatego nagły wzrost populacji nie jest zjawiskiem z reguły pozytywnym. Inaczej sprawy miałyby się, gdyby proces ten odbywał się w jakimś okresie czasu, na przykład od 10 do 20 lat. Wtedy faktycznie można byłoby przygotować się na taki scenariusz w odpowiedni do tego sposób. Już teraz coraz więcej Polaków mieszkających i pracujących poza granicami naszego kraju decyduje się na powrót, ponieważ sytuacja gospodarcza uległa poprawie, a część osób po prostu woli życie wraz z rodziną, która pozostała w Polsce. Już teraz, z powodu Brexitu, według danych brytyjskiego Urzędu Statystycznego, w ciągu ostatniego roku z Wielkiej Brytanii wróciło ponad 36 tysięcy osób, a liczba ta systematycznie zwiększa się także w przypadku państw takich jak chociażby Niemcy. Gdyby jednak cała Polonia zjechała do naszego kraju, dajmy na to w perspektywie tych 20 lat, populacja Polski równa byłaby blisko 60 milionom, czyli praktycznie rzecz biorąc, byłoby nas tyle samo co Włochów. Biorąc pod uwagę, że nasza gospodarka w 2020 roku w przybliżeniu liczy około 610 miliardów dolarów, tak hipotetycznie przy tych dodatkowych 20 milionach osób zwiększyłby się do pułapu około 90 miliardów. Jednak biorąc pod uwagę rozwój gospodarczy na uśrednionym poziomie wynoszącym około 3% rocznie, tak po 20 latach, po powrocie wszystkich Polaków moglibyśmy liczyć na PKB na poziomie 1 tryliarda i 625 miliardów dolarów, zbliżając się do 10 największych gospodarek na świecie, pozostając słabszymi od Włochów zaledwie o 300 miliardów, a nie jak to ma obecnie miejsce, czyli o prawie czterokrotność tej kwoty. Z pewnością ciekawym aspektem byłoby tutaj także zjawisko mieszania się polskich tradycji z całego świata. Ponieważ jeśli w samej Brazylii mieszka prawie 2 miliony Polaków i osób polskiego pochodzenia, a z pewnością ich polskie zwyczaje w pewnym stopniu uległy połączeniu z tymi brazylijskimi, a to mogłoby zapoczątkować nowe i jakże egzotyczne wydarzenia kulturowe w naszym kraju, na przykład takie jak dajmy na to taki polsko-brazylijski karnawał, który mógłby być europejskim odpowiednikiem tego, co ma miejsce w Rio de Janeiro. Tak więc jak sami widzicie, Polaków na świecie jest bardzo dużo, a więcej niż połowa z nas zamieszkuje gdzieś na przysłowiowych krańcach świata, gdzie nasze polskie zwyczaje łączą się z tymi lokalnymi. Dobrym przykładem może być tutaj oficjalne argentyńskie święto Polaka, nazywane dokładnie Dniem Polskiego Osadnika, które jest jedynym takim na świecie. Ustanowione zostało w 1995 roku na cześć polskiej odwagi, partnerstwa polsko-argentyńskiego oraz pracowitości. Warto jest mieć tutaj na uwadze fakt, że na terenach Argentyny żyje łącznie ponad pół miliona osób polskiego pochodzenia.
Podsumowując, gdyby wszyscy Polacy wrócili do Polski, bylibyśmy z pewnością państwem dużo silniejszym, które jakby nie patrzeć, przy dobrych wiatrach stałoby się potęgą, o której tak długo wszyscy marzyliśmy. Pamiętajcie o podsyłaniu pomysłów na odcinki, ale także dajcie nam znać, czy chcielibyście więcej materiałów na temat Polonii. Pamiętajcie także, żeby wejść na mojego Instagrama, gdzie codziennie prowadzę relacje w formie wiadomości oraz pokazuję wam nieco więcej z mojego życia. W dzisiejszym materiale to już wszystko, także dziękuję wam za poświęcony czas. Nie zapomnijcie zostawić nam swoich pomysłów na kolejne materiały. Osoby, których pomysły wybierzemy, otrzymają od nas specjalne koszulki. Także dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję i zobaczcie także nasze inne materiały. Dzięki wielkie i do usłyszenia niebawem. Cześć!